Cześć, mam na imię Małgośka Gyc. Pokażę Wam, jak przygotować woskowijki. Woskowijka jest bardzo praktycznym sposobem na zastąpienie folii spożywczej albo aluminiowej. Do przygotowania woskowijki y, potrzebny jest wosk pszczeli, olejek jojoba. Możecie też użyć żywicy sosnowej, Wtedy woskowijka będzie się lepiej kleić. Najlepszym materiałem na woskowijkę jest y, bardzo cienka bawełna. Y, Możecie też wykorzystać y, sprane t-shirty, a nawet sprane stare prześcieradło. Żeby przygotować woskowijkę, rozkładam jeden arkusz papieru do pieczenia. Na to układam materiał. Ma wymiary trzydzieści pięć centymetrów na trzydzieści. Zacznijcie od przygotowywania małych woskowijek. Małe robi się znacznie łatwiej. Teraz na to wysypię rozdrobniony wosk pszczeli. Nie może być go za mało ani za dużo. Jeżeli dacie go za mało, woskowijka nie będzie się kleić. Będzie po prostu takim natłuszczonym materiałem, a jeśli dacie za dużo wosku, wtedy będzie brzydko wyglądał i może się kruszyć. Do tego wosku dokładam kilka kropli olejku jojoba. Gdy będę to prasować, to wosk z olejkiem się połączy i wymiesza. Będzie bardzo dobrze. To teraz przykrywam drugim arkuszem papieru do pieczenia i prasuję. Wosk bardzo szybko się roztapia. Jeśli woskowijka przestanie się kleić, wystarczy, że dołożycie trochę wosku i ponownie ją wyprasujecie. I teraz zrywam te, ten górny papier. Odłóżcie na trzy minuty, po tym czasie będzie już gotowa. Potem wystarczy ją zerwać z tego papieru. I voilà! Piękna woskowijka jest gotowa. Woskowijkę najlepiej wycinać y, nożyczkami zygzak. Ja takich nie mam, bo wtedy brzegi się nie będą, y, nie będą się siepały. Inną metodą zrobienia y, woskowijki jest włożenie wosku pszczelego razem z olejkiem jojoba do piekarnika. Kilka minut w stu pięćdziesięciu stopniach powinno wystarczyć. Tu już mam pięknie rozpuszczony wosk pszczeli z olejkiem jojoba. I teraz w tym zanurzę mój przygotowany materiał. Do pomocy mam dwa widelce. Materiał dokładnie zanurzył się w wosku. O, proszę bardzo. I teraz to przekładam na przygotowany papier. Odkładam to i poczekam chwilę, aż wyschnie. W tej zdecydowanie więcej wosku zostało na, na materiale. A teraz sprawdzę, jak będą się zachowywały w praktyce. Mam tutaj pomidory, teraz przykryję je woskowijką. Pod wpływem ciepła rąk ten wosk się y, trochę ogrzewa i idealnie y, przywiera do y, miseczki. Naprawdę fajny sposób, żeby nie używać folii aluminiowej ani spożywczej. Taki rozmiar materiału mi się nawet sprawdził. Te trzydzieści pięć centymetrów, tak to wygląda. Jestem bardzo zadowolona i podobają mi się. Ta woskowijka namaczana bardziej się klei, bardziej, bardziej przylega. A ta zrobiona z wyprasowana ma mniej tego, tego wosku, mniej się przykleja. Jeśli wasza woskowijka przestanie się kleić, wystarczy, że wprasujecie w nią jeszcze trochę wosku. To jest super rozwiązanie dla każdego brzdąca w szkole.
Po użyciu woskowijkę należy przemyć ciepłą wodą i odłożyć do wyschnięcia. Nie obawiajcie się, jedzenie nie przechodzi zapachem woskowijki.